Cześć. Witam Was wszystkich. Nazywam się Paweł. Miałem problem z jąkaniem. Teraz tego problemu nie mam. Znajdujemy się tu w Łomży na Starym Rynku. Tutaj jest ratusz, telewizja Narew, tu jest hala targowa, tu jest dużo sklepów. To jest centrum Łomży. Hmm. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Jak Państwo słyszycie, jąkanie można pokonać. Ciężką pracą, samozaparciem, ale i też przede wszystkim wiarą, że nie ma rzeczy niemożliwych. I prawidłowo terapią. Więc jak ktoś ma z tym problem, zapraszam. Mówię z góry od razu, że to jest bardzo ciężka praca, wymagająca dużego samozaparcia, bardzo dużej pracy nad sobą, otwartością na drugiego człowieka. Pozdrawiam wszystkich. Cześć!